Cześć, siemanko, znajdujemy się dziś w piątym gimnazjum. Jesteśmy na treningu Elbląskiego Stowarzyszenia Parkouru.
Adama Production.
Cześć, co skłoniło Cię do stworzenia Elbląskiego Stowarzyszenia Parkouru?
No na pewno chęć zjednoczenia całej ekipy, która trenuje w Elblągu. E, wiedziałem, że są różne osoby w różnych rejonach Elbląga, które trenują. Chciałem je po prostu zjednoczyć, utworzyć coś większego.
A co skłoniło Ciebie do trenowania parkour?
No już od małego interesowałem się różnymi sportami, dosłownie wszystkimi, wszystkimi wszystkie próbowałem, czy też piłkę nożną głównie. No i w końcu trafiło na parkour, koledzy mi pokazali, co to jest.
Ogólnie chyba to, że jestem zbyt nadpobudliwy ruchowo, gdzie za, nawet za małego skakało się po drzewach i po prostu jakoś ukierowało to się w stosunku parkouru.
Na pewno filmiki przede wszystkim. Kiedyś za mało lata zobaczyłem jakieś filmiki, jak tam skaczą na YouTube. No i to wydaje mi się, że zachęciło, to chciałem tak po prostu.
Czy ciężko było rozpocząć przygodę z tym sportem?
Ciężko mi powiedzieć, czy ciężko, czy łatwo, ponieważ od samego początku dla mnie to była typowa zabawa. Przychodziłem na trening, sprawiało mi to przyjemność, więc nie widziałem żadnych przeszkód ani nic w tym stylu, co mógłbym określić, że byłoby ciężko mi rozpocząć.
Czy ja wiem, czy ciężko, no trudno jest mi się określić akurat, odpowiedzieć na to pytanie. Po prostu no, jak każdy dzieciak, tak, skakałem po garażach, po płotach, po drzewach, no i po prostu mówię, ukierunkowało się to w tym. Potem jakieś filmiki, przykładowo, nie wiem, przykładowo z Dawidem Belle, trzynasta dzielnica, albo y, Yamakasi, wszystkie części. No i po prostu czerpałem taką jakby, nie wiem,
Inspirację?
inspirację, energię do tego, żeby trenować właśnie z tych filmów i żeby się uczyć, no, samemu.
Czyli trenujesz od dzieciństwa?
No, od pierwszej gimnazjum klasy, od drugiej, coś w tym stylu.
Bardzo ciężko. Z początku no, nie wychodziły mi, się, mi te y, B F i tak dalej, różne triki. Y, jeśli dużo się trenuje, to da się, da się to osiągnąć.
Raczej tak, to było ciężkie, ponieważ e, trochę uzależnień, zwłaszcza e, uzależnienie od e, lenistwa e, sprawiało wiele trudności na początku. Mm, ciężko mi było przełamać się, żeby regularnie trenować i zwiększać coraz większą dawkę tego treningu.
A jak długo już trenujesz?
Ja osobiście trenuję pięć lat z większymi, mniejszymi przerwami, ale koniec końców staram się regularnie to robić.
W sumie to dwa lata, tylko że tam miałem trochę przerw. E, po pół roku na przykład, bo właśnie przychodziło lenistwo. I e, tak porządnie za to się wziąłem od dwóch miesięcy, kiedy postanowiliśmy właśnie e, z drugim założycielem tej grupy wziąć udział w zawodach w kwietniu w Sopocie. E, te zawody za, za, nazywają się e, Runmageddon.
Czy ten sport sprawia ci przyjemność i pomaga w życiu codziennym?
No jak najbardziej jest to mój sposób na życie, co zarazem sprawia, że sprawia mi ogromną przyjemność i frajdę. E, czy mi pomaga w życiu? No na pewno, no na pewno w jakimś stopniu i jestem sprawniejszy fizycznie, ale przede wszystkim dostrzegam pewne powiązania, że jeśli na przykład się em, postaram bardzo i przyłożę do jakiegoś skoku, to koniec końców musi mi się udać. No i tak samo mogę to przełożyć na życie osobiste e, poza treningami, gdzie e, wiem, że wystarczy się postarać i można naprawdę wiele osiągnąć.
No, pomaga jej to bardzo. Przykładowo, no nie wiem, są jakieś wykopy czy coś i żeby nie iść naokoło, to żeby, jak to jest w definicji parkour, z definicji z punktu A do punktu B się przemieścić, to żeby nie chodzić naokoło, tylko po prostu na przełaj, żeby poprzeskakiwać przeszkody dane.
Czy nie masz problemów z tego powodu?
Nie zdarzyło się jeszcze.
No tak, sprawia i to wielką. Jak jestem zły, załóżmy po ciężkim dniu, przychodzę na taki trening, no i wtedy się luzuję, tak? Jest naprawdę okej.
Czy sami wymyślacie triki?
E, Dla sprecyzowania, triki w parkurze są nazywane technikami, triki są w innych sportach, e, tak jak we freerunningu. E, Czy nazywamy tak triki, bo także akrobatykę trenujemy? E, Ciężko powiedzieć, bo to chodzi o to, że pokonujemy pewną przeszkodę, zależy od jej budowy, od środowiska, w jakim się znajduje. No i czasami fakt faktem łączymy pewne techniki, które nie mają łącznie nazwy, ale które oddzielnie w jakiś sposób się nazywają. Ale koniec końców nie sprawia nam to w jakiś sposób trudności, czy też um, zajmujemy się tym, żeby specjalnie je nazywać czy określać.
Zdarzy się wymyśleć przez przypadek, przykładowo przez głupotę, przez niedokręcenie czegoś, przez jakiś wypadek czy coś, ale ogólnie uczymy się trików, które są pokazane przykładowo od lepszych, którzy no jakby pną się na sam szczyt, są na tym samym szczycie, pokazują nowe triki, a my można powiedzieć, że to zgapiamy, ale tak jak mówię, przykładowo przez y, niedokręcenie czegoś, przez ym, po prostu przez przełożenie nawet nogi, ręki, niedołożenie tej nogi, ręki, wychodzą jakieś w ogóle całkowicie inne ewolucje. I no i tak jest z trikami u nas.
No na pewno wzorujemy się już na innych osobach. No oczywiście każdy tam próbuje Jest, ma swoją tam właśnie jakąś ideę i robi, próbuje s- wymyślać swoje triki. No ale głównie wzorujemy się na czyichś tam y, technikach czy też saltach, no i próbujemy się ich uczyć, tak?
Czy masz jakiegoś faworyta w tym sporcie?
Mm, Faworytów takich jak w naszym stowarzyszeniu, o których się często mówi, o których e, często się ogląda filmiki, czy ocenia się, em, raczej nie mam. Skupiam się bardziej na tym, żeby na znajomych, na osobach, które miałem przyjemność poznać w całej Polsce, którzy mnie zainspirowali, którzy potrafią coś sensownego zrobić ze swoim życiem i na nich się wzoruję.
W sporcie? Hmm. Dawid Belle chyba, bo od niego, znaczy nim się inspirowałem najbardziej, inspiruję się cały czas. Który, no, trenuje czysty, znaczy moim zdaniem czysty parkour, który nie jest typową yamakaszerką czy freerunnerem, tylko właśnie takim, no, trauserem, który trenuje parkour.
Czy twoim zdaniem każdy może trenować parkour?
Mm, Jak najbardziej, nie widzę przeciwwskazań. Kto chce, wystarczy tylko wygodne obuwie, dresy.
Wystarczy ins- inspiracja, chęci i no to wszystko i kawałek, nie wiem, murku, trawy, barierki.
Oczywiście. Na pewno początki będą bardzo trudne, no ale może się spróbować, każdy może się spróbować w tym sporcie.